Cześć, witajcie. Dzisiaj w kolejnym filmiku z cyklu Lepiej, szybciej, jak wolniej pokażę Wam, jak można szybko policzyć granicę funkcji, jeśli mamy symbol 0 przez 0. Mamy taką granicę do policzenia z funkcji wymiernej. Podstawiamy w miejsce x1, 1 plus 1 plus 3 minus 5, czyli w liczniku jest 0, w mianowniku 1, minus 5, minus 2, minus 7 plus 7, 0. Czyli mamy symbol 0 przez 0. No i w takim przypadku należałoby rozłożyć licznik na czynniki, mianownik na czynniki i w tych czynnikach powinien się pojawić czynnik x minus 1, który się potem skróci. Ten czynnik właśnie daje nam ten symbol 0 przez 0. <clears throat> Gdybyśmy rozkładali licznik i mianownik, sprawdzamy, jaką tu dobrać metodę. Przednawias nie wyłączymy, no bo mamy tutaj tę trójeczkę. Grupowanie też nic nam nie daje, bo mamy brzydkie współczynniki. Nie jest to wzór skróconego mnożenia, ani podwójna potęga, więc zostaje tylko twierdzenie bez U, czyli dzielenie wielomianów. Wiemy już, że pierwiastkiem wielomianu z licznika, tak samo z mianownika, jest liczba 1, czyli te wielomiany podzielą się przez x minus 1. To podzielmy schematem Hornera. Wielomiany są stopnia trzeciego, zatem mają 4 współczynniki. Robimy 4, raz, 2, 3, 4 kolumny. Wpisujemy współczynniki z licznika przy x do trzeciej mamy 1, przy kwadracie też 1, przy x minus 5 i wyraz wolny trójeczka. To jedyneczkę przepisujemy. No i pierwiastek wielomianu to jest 1. 1 razy 1 to jest 1, 1 plus 1 to jest 2, 2 razy 1 to jest 2, minus 5 dodać 2 to jest minus 3, minus 3 razy 1 to jest minus 3 i 3 dodać minus 3 to jest 0. Czyli faktycznie reszta dzielenia jest zerem. Podobnie podzielimy wielomian z mianownika. Też jest stopnia trzeciego, czyli będzie miał 4 współczynniki. Ma 4 współczynniki. Raz, dwa, trzy, cztery kolumny. Przy x do trzeciej mamy 1. Przy x kwadrat minus 5.
Przy x mamy siódemkę i wyraz wolny minus 3. 1 przepisujemy. No i pierwiastkiem wielomianu też jest jedynka. No i mnożymy. 1 razy 1 to jest 1. Minus 5 dodać 1 to jest minus 4. Minus 4 razy 1 to jest minus 4. 7 dodać minus 4 to jest 3. 3 razy 1 3. I minus 3 dodać 3 to jest 0. Czyli reszta z dzielenia też jest zerem. Dokładnie wielomianem zerowym. Zatem przepisujemy symbol granicy limes przy x dążącym do 1 i rozkładamy pierwszy wielomian. Dzieliliśmy przez x minus 1 i wynik dzielenia to jest, to mamy przy kwadracie, to przy x i to jest wyraz wolny, czyli jest trójmian x kwadrat, dodać 2x, odjąć 3. Tu, czyli w mianowniku też dzieliliśmy przez x minus 1, czyli mamy x minus 1 razy wynik dzielenia. Tutaj mamy przy kwadracie x, przy x minus 4 i wyraz wolny 3. Zatem x kwadrat odjąć 4x, dodać 3. Skracamy sobie czynnik x minus 1 i znowu wkładamy w x1 1, 2, minus 3, czyli 0, 1, minus 4, dodać 3, dalej 0, czyli znowu mamy symbol 0 przez 0. Więc dalej trzeba rozkładać licznik i mianownik na czynniki. Na szczęście przy tych trójmianach nie trzeba liczyć delty, bo znacie już na pewno twierdzenie, że jeśli suma współczynników jest zerem, to mamy jedynkę i c przez a. Takie są pierwiastki trójmianu. No i tutaj mamy właśnie 1 plus 2 minus 3, suma 0, 1 plus 3 i minus 4, też suma jest 0. Więc bez delty rozłożymy na czynniki. Pierwszy trójmian x minus 1 i x minus c przez a to jest minus 3, zatem dodać 3 i drugim x minus 1 i c, przepraszam, c przez a to jest 3, czyli x odjąć 3. I znowu skracamy ten czynnik x minus 1 i pozostaje x plus 3 przez x minus 3. No i w końcu w mianowniku zera już nie będzie. Gdy za x podstawimy 1, to w liczniku jest 4 przez minus 2, czyli minus 2. No i policzyliśmy w końcu granicę tej funkcji. Ale jest taka chytra reguła, która się nazywa reguła de L'Hopitala.
De L'Hospitala. To się czyta reguła de L'Hopitala. Ona dotyczy do liczenia granic w przypadku, gdy mamy symbol 0 przez 0 albo nieskończoność przez nieskończoność. No i tu tak akurat mamy. I na czym polega ta metoda? Na razie szybciutko przepiszę tę funkcję. X do trzeciej dodać x kwadrat, odjąć 5x, dodać 3, x do trzeciej minus 5x kwadrat plus 7x odjąć 3. Zaznaczamy, że mamy do czynienia z symbolem 0 przez 0 i mogę stosować regułę de L'Hopitala, co symbolicznie zapisujemy literką H. I polega ona na tym, że liczymy pochodną licznika i pochodną mianownika. Przepiszmy jeszcze x do trzeciej, dodać x kwadrat minus 5x, dodać 3 i x do trzeciej minus 5x kwadrat, dodać 7x minus 3. Przepisujemy symbol granicy. No i liczymy pochodną. Pochodna z x do trzeciej to jest 3x kwadrat. Dodać pochodna z x kwadrat to jest 2x. Z minus 5x to będzie minus 5. I z trójki 0. W mianowniku x do trzeciej pochodna to jest 3x kwadrat. Minus 5x kwadrat to jest minus 10x i dodać 7 z trójki, z minus trójki dalej 0. No i znowu wkładamy jedyneczkę, 3, 2, minus 5, 0, 3, 7, minus 10. Dalej mamy symbol 0 przez 0. To możemy dalej stosować regułę de L'Hopitala. Czyli znowu liczę pochodną licznika. Od razu to zrobimy. Już nie będę pisał tych primów. Pochodna z 3x kwadrat to jest 6x. Z 2x to jest 2. Z minus 5 0. Z 3x kwadrat 6x. I z minus 10x to jest minus 10. No i wkładamy jedynkę. W mianowniku w końcu zera już nie ma. W mianowniku mamy 6 minus 10, czyli minus 4. W liczniku 6 dodać 2, czyli 8, czyli wychodzi granica minus 2, tak jak wyszło na początku. Czyli w praktyce tego w zasadzie się nie pisze, tylko od razu po tym zapisie mamy już od razu pochodną, od razu pochodną, dwa przejścia i jest wynik. Jeśli to znaliście, to żadna niespodzianka, jeśli nie, to mam nadzieję, że przyda Wam się to do matury chociażby. Jeśli Wam się podobało, lajkujcie, dawajcie suby. Do miłego zobaczenia.